Tosia! Co ci się stało? Tosia! Co ci się stało? Tosia spadła, potrzebuję pomocy.
Co? Serio? Co?
Jedna wsiada na Waśka, a druga do mnie, na Diuka. Tosia, co ci się stało?
Nie wiem.
To dobrze?
Tosia, co się stało? Wszystko okej? Nie wiem, nic nie pamiętam.
Jak to nic nie pamiętasz? Nie pamiętasz, przecież spadłaś z Waśka, bo wjechał ci tu.
Ja naprawdę nic nie pamiętam.
A wczoraj przecież jeździłaś na koniach. Nie pamiętasz, kochasz konie. No i codziennie jeździsz na nich.
Mnie boli ręka, ratunku!
Kurde, Tosia, musimy cię zabrać teraz do Mikołaja.
Moja ręka!
Przez przypadek.
Ja prowadzę.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Zwariowana akcja. Czy w tej stajni może być coś normalnego?
Się dzieje, niech się już lepiej kończy. Pierwszy raz jeżdżę na koniu we dwójkę.
O, ja pierwszy raz w życiu siedzę na koniu.
Pierwszy raz, przecież jeździsz codziennie.
No chodźmy szybko do Mikołaja.
Żeby nie spaść, ona już usuwała.
Ja
Cicho, Mikołaj. To się trzyma grzywy.
Kurde, byłem zrobić te zgaszacze i jestem cały mokry i w piachu. A w ogóle ten nowy koń mnie tak denerwuje, jest po prostu beznadziejny. Ciągle są z nim jakieś problemy.
No mnie też właśnie od dłuższego czasu denerwuje.
Ja właśnie widziałem to, że on wszystkich denerwuje, totalnie z nim zrobić. Chyba go przywiążemy, nie Maja?
Może sprzedajmy go.
Albo go sprzedamy, będzie problem w sumie rozwiązany.
No najlepiej jakby zniknął na zawsze.
Mikołaj, Mikołaj!
Mikołaj!
Co? Dziewczyny, coś się stało, musimy biec.
My idziemy odprowadzić konie. To się nic nie pamięta, bo spadła z Waśka.
I mnie bardzo boli ręka.
Tosia, jak było w terenie? Tosia, halo! Tosia!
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 Tosia, wstawaj!
Jezu, co tutaj się dzieje?
Tosia zemdlała!
Co się dzieje?
Jak to zemdlała? Kiedy? Co wy żeście zrobiły w tym terenie? Czy wy jesteście normalne? Dawaj numer na pogotowie.
Nie, nie dzwoń, mama nie może się o niczym dowiedzieć.
Jak nie może się dowiedzieć? Musimy zadzwonić na pogotowie.
Ale zabroni jej jeździć!
Przecież ona nie kontaktuje. Ja nie wiem, co robić. Dzwonię na pogotowie, dziewczyny. Jezu, Tośka, halo, Tośka, Tośka, słyszysz nas? Halo, budź się, Tosia.
Szybko dzwoń!
Tośka.
Au!
O!
O, Tosia, pamiętasz, co się stało?
Nie.
Wiesz, gdzie jesteś?
Nie.
Jak to nic nie pamiętasz?
Nie kojarzysz tej stajni?
Mhm.
O Jezu, dziewczyny, muszę zadzwonić na pogotowie.
O,
Jak ty i mama nie wiedziała, że jest w terenie?
chyba nie.
Nie.
Ona jej zabroniła jeździć.
Co wy mówicie? Tosia, naprawdę? Ty pamiętasz rodziców?
Nie.
Jezu, dziewczyny, tu się naprawdę źle dzieje. Dobra, weźcie ją do siodlarni.
To była jakaś masakra. No.
Ej, Maja, Maja, co tam się stało? Powiedz mi, jak to się stało, że ona spadła? Co ona sobie zrobiła?
Właśnie, wjechał do lasu i spadła z niego.
Ale walnęła się w głowę, czy o co chodzi?
Nie wiem, w rękę chyba.
Jak to w rękę, jak ona nic nie pamięta? Totalnie nic nie pamięta. Ona w ogóle nie wie, gdzie jest. Co my powiemy ich rodzicom?
Nie wiem.
Dziewczyny, jak to się stało? Musicie mi to wytłumaczyć. Ręce opadają.
A serio nic nie pamiętasz? No właśnie.
No, naprawdę, nic nie pamiętam. Wiem tylko, że mnie boli ta ręka i mam już wszystkiego dość.
Tosia, nie gadaj. Pójdź wyczyścić konia, może ci pomoże. I może sobie przypomnisz wszystko.
Ale ja się boję.
Co Tośka mówisz? Idziemy wyczyścić konia.
Dziewczyny, ja naprawdę nie chcę!
Dawaj, Tośka.
Nie!
Tylko się wyczyścić, Tosia! Kiedykolwiek wsiądzie na konia? Nie wiem, wywalone.
Jezu, czy ja już w ogóle wsiądę kiedykolwiek na te konie? Nie wiem dlaczego, ale mnie to paraliżuje. Spadaj, głupi koniu, nienawidzę cię. Spadaj no.
Wow, ona cię chyba lubi. Ona nigdy się jeszcze tak do kogoś nie zbliżyła. Serio, może coś was łączy.
O, z tym głupim koniem w życiu.
Weź, daj jej szansę.
Nie, nigdy. Przepraszam.
Może chcecie jakieś jabłko? Daj Tosi, ona może oswoi Bellę. Wow, jesteś pierwszą osobą, której Bella zjadła jabłko z ręki.
Naprawdę?
Wow, chyba macie ze sobą więź. Więc? Tosia, po wypadku, dalej się boisz koni?
No, trochę się boję, ale z Bellą jest jakoś inaczej. Ufam jej.
Co? Super, ona nigdy nikomu nie ufała.
Wiem, ale nie wiem, z nią jest jakoś inaczej.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Mikołaj! Tosia ma więź z Bellą!
Co wy gadacie?
Serio!
Nie wierzę wam, wiecie co?
No nie bój się jej.
I tak nie uwierzę, ten głupi koń nie zasługuje, żeby być w tej stajni.
Mikołaj, ona nie jest głupia.
Jest okropnym koniem.
To się na nią umie zapanować.
Jutro, zresztą i tak, jutro przyjeżdżają kupcy i sprzedajemy Bellę, więc i tak mi to już nic nie obchodzi. Pozbyłam się tego głupiego konia.
Nie możesz tego zrobić Tosi. Nie może!
Muszę to zrobić. Ona się do niczego nie nadaje, ten koń. Nie nadaje się do nie chcę tego konia w tej stajni.
Nadaje, to się ją naprawi.
Mikołaj jest jakiś nienormalny. Najpierw Tosia spada z konia, ma problem, zapomina o wszystkim, zapomina, że w ogóle nie lubiła konie, boi się jakiegokolwiek konia, teraz Tosia polubiła Bellę, ale Mikołaj chce ją sprzedać.
Musimy jakoś uratować Bellę. Szukamy Tosię. Co? Otwarty boks? Tosia, ty się w ogóle nie boisz Belli?
Tosia, nie płacz, Mikołaj jej nie sprzeda.
Ale przecież on tego konia nienawidzi. Wszystko słyszałam.
Coś załatwimy.
Patrzcie, łazi tam sobie ten głupi Mikołaj. Jak on ją sprzeda, to jeszcze mnie popamięta.
No.
No, rel.
Wie pani, ten koń jest wspaniały, on po prostu tutaj dzieci go pragną wszystkie, spokojny, wszystko robi tak jak trzeba. Naprawdę ja jestem zachwycony i dzieciaki też. Może pokażę tego konika, dobrze?
Dobrze, dobrze, chętnie zobaczę.
No i o tutaj jest ten konik, jak widzisz, że... Tosia, idź stąd, idź stąd, nie rób scen, dobra? Po co nam ty tutaj jesteś?
Proszę pana, dlaczego pan ją wygania?
A, bo robi jakieś przedstawienie.
Koleżanko, wróć do nas.
Mam na imię Tosia.
Opowiedz mi trochę o tym koniu.
Nikt jej nie lubi. Każdy mówi, że stwarza tego problemy. Spadłam z konia, straciłam pamięć i tylko jej ufam, a innych koni się boję.
Proszę pana, pan mówił, że ten koń skacze 2 metry.
Wiecie co, tutaj zaszło jakieś nieporozumienie. Naprawdę, ten koń jest wspaniały, ja nie wiem, o co chodzi. Dziewczyny, Jezu, czy musicie zawsze coś namieszać? Dlaczego tutaj nie może być tak? Pani przyjechała kupić konia tylko i wyłącznie, a robicie sceny. Naprawdę, ja nie rozumiem tego.
Nie oddam, ja tylko jej ufam.
Ja nie kupię tego konia. Do widzenia.
Jesteś dumna, że to wymyśliłaś? Masz miesiąc czasu. Jeżeli nie, sprzedaję tego konia nawet do rzeźni. Zobaczysz, on ma być normalny.
Jeszcze się przekonasz, że będzie.
No, zobaczymy. Z tego gówna nic nie będzie, na pewno.
Będzie, będzie. No to co my teraz zrobimy? Nie wiem.
Musimy z nią zacząć pracować z ziemi. Musisz zacząć na niej jeździć.
Dobra, chodźmy po kantar, może coś wymyślimy.
Jezu, w tym kantarku na pewno będzie ci szło super. Tosia, jak ty to wszystko pamiętasz?
Tosia. No, nie wiem, przy Belli jakoś wszystko łatwiej mi się przypomina.
Tosia pomimo wypadku przy Belli czuje się świetnie. Sama jej obecność sprawia jej olbrzymią radość, lubi ją przytulać, a założenie kantara nie sprawia żadnego problemu. Prawdziwa miłość do zwierzaków na szczęście przetrwała. Teraz jedynie co zostało, to ujarzmić Bellę i zacząć z nią trenować. Pytanie tylko, czy Bella odwzajemnia jej miłość i będzie chciała współpracować. Zaraz zobaczymy.
Wow, ona się naprawdę ciebie słucha. Pierwszy raz widzę, jak ona chodzi z kimś na uwiązie.
Patrz, patrz, jak się jej słucha!
Ona ma z nią więź.
To jak tak dalej pójdzie, Bella będzie mogła skakać.
No, Mikołaj wtedy na pewno nie sprzeda.
Serio tak myślicie?
Tak, tak. A może dzisiaj na nią wsiądziesz?
Wtedy będziemy na dobrej drodze.
Serio tak myślicie? No dobra, no to pomóżcie mi.
Tak.
Jezu, on naprawdę jej ufa!
O kurde!
Dziękuję, Bella.
Jak na razie Bella i Tosia stanowią piękny duet, ale czy to wystarczy, aby zatrzymać Bellę w stajni? Oglądajcie kolejny odcinek.